Witajcie drodzy widzowie. dziewiętnastego już lipca lustracja pól. Dzisiaj planuję wykonać zabieg desykacji w grochu. Trzeba po prostu te y, miejsca z podpałami y, piaskowe na polu teraz poodbijały, jest zielono i majsterek mówi, że trzeba to po prostu już opryskać, żeby móc skosić, skosić ten groch jak najszybciej. Być może jako pierwszy pójdzie pod nóż. A tutaj zatrzymałem się, bo chciałem wam pokazać, jak wygląda żyto na dobrej ziemi, gdzie jest wilgoć przy rowie. Pomimo suszy, zobaczcie, jaki ciężki kłos tutaj jest, tęgie żyto, liście zielone od dołu. Także na dobrych ziemiach żyto, słuchajcie, na czwartej A. Gdzieś tutaj jeszcze pas taki od rowu, tam dalej już jest podpał, to już jest lichota. Tutaj zobaczcie, czarne, a tu jest taki pas pola, gdzie żyto wygląda yy, bardzo okazale i tutaj można się spodziewać plonu yy, dwucyfrowego, że tak powiem. Nie ma co ukrywać, że tutaj ten odcinek pola może być tak, że dziesięć ton żyto tutaj sypnie, bo jest naprawdę super. Pomimo suszy, dziewiętnastego lipiec, żyto zielone. Jeszcze długo tu postoi, dwa tygodnie. Przypuszczam, że jeszcze będzie. Troszeczkę zaczyna się pokładać, ale przypuszczam, że jeszcze dwa tygodnie spokojnie to żyto będzie musiało tu czekać na swój czas, aby je skosić, zebrać. Ładnie ziarko z kłosów wy-, wygląda, także myślę, że yy, kolega właściciel tego żyta, kosząc ten odcinek pola tu od rowu, będzie yy, zadowolony. Zadowolony z tego, co tutaj zbierze. No tutaj z drugiej strony pola Zobaczcie, w pszenżycie widzę też są te przestrzały. Nie widziałem tego, ale teraz są przestrzały w pszenżycie. Też pszenżyto jeszcze zielone, ale na pewno żyto będzie wyżej plonować od tego pszenżyta. Dobra, uciekam, słuchajcie. Zobaczę jeszcze, może wam pokażę, jak to wygląda właśnie na tych podpałach u majsterka w grochu sytuacja. No i jesteśmy już przy groszku majsterka. Słuchajcie, tak to wygląda. Tutaj ten jeden siewnik dwa razy dosiewałem. Jest gęste, a tutaj wygląda tak, jak widzicie. No w tych miejscach, gdzie jest czwarta klasa, no to to jeszcze jakoś wygląda. Ale zobaczcie, jeszcze jest sporo takiego zielonego groszku. Pokażę to majsterkowi. Nie za bardzo by to się nadawało do desykacji, tak? To jeszcze chyba za szybko. I teraz ciekawi mnie, jak ten groch wygląda, słuchajcie. Yy, o, niektóry taki. Dopiero jak będzie narastał. Yy, <clears throat> przepraszam. Yy, zobaczymy tu w tych miejscach. To jest ten uciążliwy, słuchajcie, chwast. Zaraz go wyrwę i poproszę was o to, abyście zdiagnozowali, yy, napisali mi w komentarzach, co to jest za roślina, jak ten chwast się nazywa. Korzeń palowy, słuchajcie, liście. Tutaj na tej lepszej połowie pola, tu jest działka sześciohektarowa, na tej lepszej połowie pola jest właśnie taki chwast. Piszcie mi, cóż to jest za chwast. Jestem ciekawy, jak wy rozpoznacie to. No i co, idę tutaj, słuchajcie, do tego zielonego groszku, który poodbijał. Ogólnie nie jest tak tragicznie tu na tym polu, jeśli chodzi o... O, w sumie zobaczcie, to wygląda zielono, ale tu nie ma grochu. Tutaj groszek. O.
Tu nie ma grochu, tylko to się zieleni. Chwast, haberek. Piękny haber. Pszczółki mają tutaj pożytek. I no tutaj jest jakiś groszek, się poodbijał. Kwiatki ma, ale przecież to na to chyba nie można czekać. Nie mam doświadczenia z grochu, z grochem. Majsterek też. Yy, mamy ten groch w naszym gospodarstwie posiany pierwszy rok. No i akurat trafiliśmy na taki yy, ekstremalnie suchy sezon. I majster mówi, że porażka z grochem. No trudno, słuchajcie. Taki rok przypasował. <clears throat> W ubiegłym roku grochy były na metr wysokości, a tu groszek zanosił się ładnie, ale w maju nie było deszczu. Czerwiec suchy i maj. No i to odcisnęło piętno. No tutaj jest trochę, tu już tak mniej habru, a więcej tego groszku, no ale czy na to trzeba czekać? Czy na to to czekać? Nie wiem, niech majster sobie sam zdecyduje, bo musi decyzja zapaść. Chciałbym to dzisiaj opryskać, trzeba będzie ze dwa tygodnie poczekać, czyli na koniec miesiąca byłby do zbioru, jeżeli warunki i pogoda pozwoli. Tak to wygląda, słuchajcie. Sześciohektarowa działka i na od połowy działki jakby wchodzą takie podpały piasku, mozaika. Po długości pola są dwa takie ogniska zapalne. O, tu jest, o, widzicie, taki majsterkowi wezmę, niech sobie zobaczy, jak to wygląda. Kolega mi wczoraj mówił, żeby to zostawić, żeby jeszcze nie pryskać, bo tu on narośnie teraz. No zgadza się, no ale żeby to było całe takie pole. A jestem yy, ciekawy, co się stanie z tym grochem tutaj, który jest już... O, zabiorę to majsterkowi też, który jest już suchy. Czy nie będzie tak, że ten, ten groszek, ten groszek wypadnie i zostanie nam, słuchajcie, zostanie nam yy, te miejsca zielone, będziemy na nie czekać. Tego jest może na całej działce z hektar. A to, co dobre, co, co w miarę wygląda, to nam wyleci Bardziej bym się skłaniał do tego, żeby jeszcze z tym poczekać. No tu już jest ziarno w pełni wykształcone. Yy, słuchajcie, to dwa tygodnie. Może jeszcze ten tydzień poczekamy. No, piszcie w komentarzach. Ja ten film zaraz opublikuję. Kto będzie go oglądał, to prosiłbym Was bardzo serdecznie o... Yy, kto ma doświadczenie z grochem. Co wy byście robili? Czy byście jechali, już pryskali to? Gdzie jeszcze są takie łuszczyny, się trafiają? Yy, ile może być tego? Po całości pola, tak równomiernie, tak jak tutaj jest rozłożone, dziesięć do piętnastu procent, piętnaście procent może takich łuszczyn, max. No i te miejsca takie z podpałami, gdzie grochu praktycznie w ogóle nie ma. Yy, no tu akurat właśnie są o te takie, no ale tutaj co tu, <clears throat> tu dopiero łuszczyna się zawiązuje, kwitnie. Yy, czy to jeszcze poczekać? Bardzo bym Was prosił o skomentowanie tego filmiku odnośnie szczególnie tutaj tego grochu. Czy należy już to desykację przeprowadzić, czy po prostu jeszcze poczekać? Ja to zaraz opublikuję i będę czekał do wieczora, bo jeżeli będę pryskał, to te kwiatki chabru będę pryskał już późnym wieczorem, nie prędzej jak o dwudziestej pierwszej, bo tu jednym opryskiwaczem tu mamy trzy hektary. Tam wygląda podobnie ten groch, yy, trzy i pół hektara, także dziewięć i pół hektara jednym opryskiwaczem. Także tu za wiele nie mam roboty. Są miejsca, słuchajcie, gdzie ten groszek jest. No tutaj żaden azot nie był i nawóz stosowany poza stu kilogramami kizerytu. Żadno, żadne nawożenie tu nie było zastosowane. Przed plonem było pszenżyto ozime, które jeszcze, słuchajcie, kto ogląda, śledzi filmy na naszym kanale, to we wczorajszym materiale widział, że sprzedawaliśmy jeszcze. Wczoraj byliśmy, to co żeśmy powymiatali z magazynu, byliśmy wczoraj to sprzedać. Jeszcze nazbieraliśmy trzy i pół tony i majsterek, bo to było majsterka, to jest działka majsterka, także to pszenżyto już było jego w ubiegłym roku. Podliczył sobie wieczorem. Plon wyszedł, słuchajcie, siedem czterysta siedemdziesiąt kilo z tej sześciohektarowej działki. Z tymi podpałami, słuchajcie, nie? No ale w ubiegłym roku tam na tych podpałach to przypuszczam, że te cztery i pół tony i tak leciało, bo mieliśmy w ubiegłym roku tu na naszym terenie rekordowo wysokie plony. Ja mówię, z jednej skrajności przechodzimy w drugą. W ubiegłym był, roku były rekordy w plonach, a w tym roku mamy rekordy, rekordowo niekorzystne warunki, bardzo głęboką suszę, niedobory wody, maj, czerwiec spowodowały to, że mamy, będziemy zbierać w tym roku rekordowo niskie plony. Ja nawet na tych piachach, to też kto śledzi, to wie, o której działce mówię, cztery hektary łubinu posiane i praktycznie powschodził, rosło, a w maju już się to wszystko pozwijało i jest gołe pole, tylko chwasty zostały. Także pierwszy rok w historii nie będę w ogóle zbierał plonu z tamtej działki. No a tutaj już przechodzę na swoją działkę naprzeciwko, rzepaczek. Tak to się prezentuje, słuchajcie. Widzicie te braki, za które dostałem odszkodowanie. No, nie wygląda to ciekawie w tym roku też, ale mówię, kombajn zweryfikuje, bo te łuszczynki są cienkie. Zastanawiam się też głęboko nad tym, czy jeszcze będę uprawiał w większych ilościach rzepak, bo w tym roku mamy obsiane trzydzieści dwa hektary, no i kombajn zweryfikuje, słuchajcie. Chodzi mi o to, że jest problem teraz, żeby to upilnować od chorób. Zgnilizna twardzikowa gdzieś, pomimo tego, zobaczcie, cała roślina sucha praktycznie. I to nie była jakaś licha roślina, bo była yy, gruba, mocna roślina, ale tutaj już w marcu pewnie nasrał chowacz, chowacze łodygowe. Yy, do tego w późniejszym czasie dołączyła zgnilizna twardzikowa. Tu kolejna roślina i widzicie, jakby tak popatrzeć, no tam kolejna, dwa razy chroniony rzepak, zabiegi grzybowe, mówię dwa razy, a mimo to są jeszcze ta grzybówka wystąpiła. Wniosek mój jest z tego taki, że pomimo tego, że jest sucho, to trzeba chronić, to nie ma na co patrzeć, że jest sucho, że nie ma chorób, bo te choroby jednak podstępnie się rozwijają i teraz już od początku lipca widzimy, że to się bardzo nasiliło i zniszczyło nam rośliny rzepaku. A jeżeli roślina zamiera yy, szybciej, ta przewodność składników pokarmowych, wody i składników pokarmowych do łuszczyn jest ograniczona poprzez tego szkodnika, którego Wam tu pokazuję, chowacza, który robotę już zrobił na samym początku i też było tutaj chronione i nie wiem, i później dołączyła jeszcze ta zgnilizna twardzikowa. To mam głębokie takie zastanowienie, czy w ogóle jeszcze wchodzić w większych ilościach z uprawą rzepaku teraz, gdy nie ma właśnie środków, które nam zabezpieczą plantację, bo gdy ja uprawiałem rzepak, uprawiałem już od dwudziestu pięciu lat, także słuchajcie, doświadczenia trochę mam i kiedyś, gdy był Pyrynex, czyli chloropiryfos, substancja czynna, robiło się to w fazie zwartego pąka i nie było problemów. Później jakiś jeszcze jeden zabieg i nie było czegoś takiego, żeby tak było nasrane w każdej. Praktycznie nie znajdziemy, nie znajdziemy, no tutaj, o, słuchajcie, jedna, jedna roślina się trafiła zdrowa, ale tu z kolei na tej roślinie już macie znowu, jak nie dół, to znowu złapała zgnilizna twardzikowa. No i, i, i widzicie, tu jest kolejna z robakiem. Trochę może chaotycznie to nagrywam, tym macham telefonem, ale chciałem wam to pokazać. No ta tu jest yy, malutko, ta jest praktycznie też zdrowa. Taka powinna być roślina jak ta. To jest to wtedy ochronione. Tutaj robak nie nasrał, po prostu chowacz łodygowy, ale później została roślina zaatakowana, pomimo tego, iż była chroniona dwukrotnie przez zgniliznę twardzikową. Także tyle z łanu rzepaku, słuchajcie. Kombajn przyjedzie, zweryfikuje. Myślę, że za dwa tygodnie, dziesięć dni, zanim to wszystko doleci, nie ma desykacji robionej, także te łuszczyny, które... To wszystko zależy od pogody. To wszystko na te zielone łuszczyny trzeba jeszcze tutaj, słuchajcie, poczekać. To musi wszystko sobie ładnie dojrzeć. Przypuszczam, że gdyby była ta zdrowotność dobra, to tutaj o ten plon moglibyśmy być, moglibyśmy być spokojni. Może jeszcze uda mi się troszkę tu nazbierać tych nasion. Wam coś pokażę, jakie te nasionka są. Musicie chwilę się uzbroić w cierpliwość. Poleci blok, blok reklamowy i zaraz będziecie to widzieć. Dobra. Troszeczkę chaotycznie to nagrywam. Nie będę tego nic obrabiał, nie będę wycinał. Tak wam to puszczę. Słuchajcie, nie wiem, czy widzicie, bo mi tu trochę o...
Tak to wygląda, słuchajcie. Takie są nasiona. Mówię, nie ma y, firmy. Firmy już jeżdżą z nasionami, zbierają zamówienia, chcą sprzedać, a ja ich pytam po prostu, po ile oni ode mnie kupią rzepak, za ile mi sprzedadzą środki do produkcji. Wtedy usiądę z ołówkiem, policzę sobie koszty. Yy, jeżeli będę znał cenę, za ile minimum sprzedam ten rzepak, to będę wiedział, czy warto mi go uprawiać. Jeżeli mam na rzepaku zarabiać tysiąc złotych, to nie ma najmniejszego sensu, aby się bawić w rzepak, zważywszy jeszcze na fakt, że nie mamy czym tego chronić. I to jest wszystko takie napędzanie karuzeli, słuchajcie, nie ma środki, środki wycofane z Ukrainy, idzie wszystko pewnie tam dalej ten chloropirifos stosują, chronią rzepaki sobie elegancko, my tu się męczymy w, w tej Unii, kurde, i później oni sobie nie traktują rośliny tymi środkami, ale dlaczego te rośliny traktają, wchodzą na nasz rynek? Nie powinny one pozostawać na naszym rynku, tylko niech przelatują tranzytem, czy tam wypływają przez porty w morzu, na Morzu Czarnym i, i byłoby ok, ale jeżeli oni traktują środkami, których ja nie mogę stosować, jakąś mocną chemią albo skutecznymi, to yy, dla mnie jest niezrozumiałe, że ja nie mogę tego środka stosować. Na Ukrainie, gdybym miał gospodarstwo, mógłbym ten środek stosować i mógłbym na rynku europejskim, tutaj unijnym, yy, sprzedawać płody, yy, które urosły właśnie, ochraniane były tymi yy, środkami zakazanymi. To jest dla mnie niezrozumiałe i, i mam takie przypuszczenia, że po prostu to się tak dlatego dzieje, że to na Ukrainie gospodarują oligarchowie, firmy, korporacje, potężne korporacje zachodnie, amerykańskie, Monsanto, chemiczna korporacja, która ma miliony, chyba półtora miliona, czy może dwa i pół miliona hektarów na Ukrainie. A może więcej, poprawcie mnie, bo yy, mogę się mylić. I firmy pewnie francuskie, holenderskie, yy, kapitały z kapitałem holenderskim, niemieckim. I chyba dlatego to się tak odbywa. To jest tylko tam Ukraińcy może robią, a to nie jest żadnych kołchozów, yy, gdzie gospodarują yy, rodowici Ukraińcy na ziemiach i tu nam przysyłają yy, swoje płody. Także kończę ten materiał, słuchajcie, <clears throat> zaraz zajeżdżam do majsterka na warsztat, słuchajcie.
Yy, zgrywam Wam ten materiał i wrzucam, także czekam raz, jeszcze was przy-, Wam przypominam, interesuje mnie, co zrobić, słuchajcie, z tym grochem. Majsterka, czy go dzisiaj desykować, czy jeszcze poczekać. Yy, zapytania wszystkie Wam przekazałem, także czekam i bardzo Was serdecznie proszę o to, <clears throat> abyście mi doradzili, czy tutaj należy ten zabieg już wykonać. Także tyle. Trzymajcie się, cześć, dla wszystkich dużo zdrówka i do następnego odcinka.